Siemano, siemano, witam was w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj pokażę wam darmową rzecz, tylko pamiętajcie o wpisaniu kodu snajper, podłoga fort, podłoga i ty, taki oto, wpiszcie go sobie, kliknijcie potwierdź i schodzimy na sam dół, cyk, cyk. Teraz tutaj jak macie y, pakiety, to tutaj macie za darmo wdzięk, pojed coś tam, pojedynczy coś tam, no i kupujecie sobie to, cyk. Czekacie, aż wam się przetworzy. Ja już wam pokażę, jak to się zrobi. I cyk, na nasze konto trafia prezent, za który dostajemy coś takiego. <laughs> A nie, czekajcie, <laughs> to jest jakiś rzeczy z karnetu. O, to jest też rzecz z karnetu, nie wiem, czemu w ogóle stara, stary wyświetlacz. O, i teraz trafiliśmy finezyjny sztych. No i tak oto wygląda. Nie wiem dlaczego w starym wydaniu, aczkolwiek fajna nostalgia. Także dziękuję za dzisiejszy film i się z wami żegnam. Cześć!